Czy kiedykolwiek miałeś taką sytuację, że próbowałeś zadowolić każdego dookoła, a jakby sam nie czułeś się szczęśliwy? Zadowalałeś wszystkich, a sam czułeś się coraz bardziej nieszczęśliwy, coraz bardziej byłeś po prostu ponury, aż w końcu coś w tobie pękło. I poznaj Marka, 35-letniego menedżera, który zawsze starał się być dobrym dla wszystkich. W pracy, w domu, wśród przyjaciół Marek był znany jako człowiek, który nigdy nie odmawia pomocy, ale pewnego dnia zdał sobie sprawę, że ta strategia prowadzi go donikąd. Więc dziś opowiemy sobie o tym, dlaczego próba zadowalania wszystkich może prowadzić do tego, że nie zadowolimy nikogo, łącznie z samym sobą. Więc Marek przez lata żył według zasady zawsze mów tak. W pracy brał na siebie dodatkowe obowiązki, nawet jeśli oznaczało to zarwane noce. Wśród znajomych zawsze zgadzał się na każde wyjście, nawet jeśli wolałby zostać w domu, a w rodzinie starał się spełniać wszystkie oczekiwania, nawet kosztem własnych potrzeb. Aż pewnego dnia, właśnie, pewnego dnia coś w nim pękło, ale zanim opowiem Ci, co w nim pękło, co się stało z Mareczkiem, to zastanówmy się, dlaczego tak wielu z nas wpada w pułapkę zadowalania wszystkich. Pierwsza sprawa to jest lęk przed odrzuceniem. Boimy się, że jak komuś odmówimy, to przestanie nas lubić i że stracimy kolegę, koleżankę i będzie po prostu smutno. Potrzeba akceptacji. Jakby chcemy, by wszyscy nas lubili i aprobowali nasze działanie i do tego jeszcze dochodzi efekt reflektora, czyli nam się wydaje, że każdy o nas myśli, że my każdego obchodzimy, ale jak sobie zdamy, że na co dzień nikogo nie obchodzimy i że jesteśmy sami jak pępek i że musimy sami siebie uratować i sami swoje potrzeby zwalczać, to jakby ta potrzeba akceptacji już nie jest Ci potrzebna. Trzecia rzecz, unikanie konfliktów. Wolimy się zgodzić niż ryzykować sprzeczkę czy jakby różnicę zdań. Niskie poczucie własnej wartości. Myślimy, że musimy ciągle udowadniać swoją wartość. I brak asertywności. Nie potrafimy stawiać granic i po prostu powiedzieć czasami, że nie, że po prostu nie. I wróćmy do Marka. Jego moment prawdy nadszedł, gdy jednego dnia miał trzy ważne spotkania w tym samym czasie. Prezentację w robocie, urodziny przyjaciela i wizytę u chorej matki. I próbując być wszędzie, nie dotarł nigdzie na czas. I efekt? Zdenerwowany szef, rozczarowany przyjaciel i zmartwiona matka. I to doświadczenie uświadomiło mu kilka ważnych rzeczy. Nie można być wszędzie naraz. Próbując zadowolić wszystkich, często nie zadowalamy nikogo. Jakość, nie ilość. Lepiej zrobić mniej, ale porządnie, niż wszystko po łebkach. Autentyczność. Ludzie cenią szczerość bardziej niż ciągłe tak. Szacunek do siebie. Stawiając granice, zyskujemy szacunek innych. I priorytety. Nie wszystko jest jednakowo ważne, tylko trzeba umieć po prostu wybierać, co jest ważne, a co nie. Więc jak możemy wyrwać się z pułapki zadowalania wszystkich? Naucz się mówić nie. To nie jest egoizm, tylko to jest zdrowa granica. Określ swoje priorytety. Co jest naprawdę ważne dla ciebie.
Bądź szczery. Ludzie docenią i doceniać będą i doceniają Twoją autentyczność. Akceptuj, że nie wszyscy będą zadowoleni i to jest w porządku. Zadbaj o siebie. Nie możesz pomagać innym, jeżeli sam jesteś wypalony. Więc pamiętaj, że próba zadowolenia wszystkich często kończy się tym, że nie zadowalamy jakby nikogo, łącznie z samym sobą. Więc chodzi o to, by znaleźć równowagę między własnymi potrzebami a potrzebami innych. I Marek dzięki swojemu doświadczeniu zaczął stawiać zdrowe granice, nauczył się odmawiać, gdy czuł, że coś przekracza jego możliwości lub nie jest to zgodne z jego priorytetami. I ku jego zaskoczeniu ludzie bardziej go zaczęli szanować, a jego relacje stały się głębsze i bardziej autentyczne. A teraz pytanie do Ciebie, czy łapiesz się na tym, że próbujesz zadowolić wszystkich dookoła? Pamiętaj, że Twoje potrzeby też są ważne, więc nie musisz być supermanem albo jakąś superwoman, jeżeli kobieta to ogląda. Więc następnym razem, gdy poczujesz presję, by powiedzieć tak, choć Twoje serce krzyczy nie, to weź głęboki oddech. Przypomnij sobie, że próbując zadowolić każdego, ryzykujesz, że nie zadowolisz nikogo, w tym nawet siebie, ciebie, mnie, więc tak, po prostu sobie przypomnij w takiej sytuacji to, weź oddech, przemyśl i zrób, co uważasz za słuszne. A ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw suba, a ja się żegnam. Do następnego.